Dolores Cannon odkryła, że niektóre dusze są tak stare, tak pełne historii i światła, że młode ciało z trudem potrafi unieść ich wibracje. To dusze, które pamiętają znacznie więcej, niż potrafi wyrazić język. Ich energia jest jak echo dawnych cywilizacji, a ich obecność darem dla świata, który właśnie budzi się do wyższej świadomości. Poznaj prawdę o starych duszach w młodych ciałach. Kiedy mądrość duszy przerasta ciało. Dolores Cannon, poprzez tysiące sesji QHHT, odkryła zjawisko, które fascynuje badaczy świadomości na całym świecie. Przypadki dusz, których energia jest tak stara, że ich wibracja nie mieści się w ograniczeniach młodego, ludzkiego ciała. To nie jest kwestia wieku biologicznego, lecz głębokości doświadczenia. Czasami w ciele dziecka lub młodego człowieka zamieszkuje dusza, która pamięta istnienia, planety i cywilizacje, które dawno zniknęły z galaktycznej mapy. W swoich książkach Dolores opisywała, że stare dusze często czują ciężar bycia tu, jakby ich świadomość nie mogła się w pełni dopasować do materii. Ich energia jest delikatna, lecz potężna. Wspomnienia dawnych żyć nie zawsze są świadome, ale manifestują się poprzez emocje, intuicję i nieustanne poczucie tęsknoty za czymś, czego nie sposób nazwać. Podczas regresji hipnotycznych te dusze często mówiły o tym, że czują się jak obcy w gęstym świecie. Ich świadomość drga w częstotliwościach piątego lub wyższego wymiaru, a ciała funkcjonują w trzecim. To powoduje energetyczny rozdźwięk, zmęczenie, wrażliwość, niechęć do głośnych miejsc, do konfliktów czy intensywnych emocji. Dolores określała to jako dysonans między duszą a ciałem, który nie jest błędem, lecz etapem procesu dostrajania Ziemi do wyższych częstotliwości. Wielu uczestników jej sesji opowiadało, że od dzieciństwa mieli świadomość, iż nie są stąd. Ich spojrzenie na świat było inne, dojrzałe, spokojne, jakby widzieli ponad iluzję codzienności. Dolores zauważała, że te dusze przybyły na ziemię z miłością, ale niosą w sobie mądrość, która nie zawsze znajduje ujście w świecie o niższej wibracji. Dlatego często czują się nieprzystosowane, a ich życie staje się podróżą w kierunku równowagi między duchem a materią. Ten rozdział jest próbą zrozumienia tego zjawiska, jak to możliwe, że ciało młodego człowieka może nie być w stanie udźwignąć ogromu energetycznej historii duszy. Zbadamy, co oznacza bycie starą duszą, jak objawia się dysonans między świadomością a biologią oraz dlaczego nadwrażliwość emocjonalna jest częścią tej ewolucyjnej drogi. Bo, jak pisała Dolores Cannon, nie każda dusza starzeje się tak samo. Niektóre przeszły przez tyle wszechświatów, że ich światło stało się zbyt intensywne dla zwykłego ciała.
Część pierwsza. Co oznacza pojęcie starej duszy, świadomość, która przeszła wiele cykli istnienia? W ujęciu Dolores Cannon pojęcie starej duszy nie odnosi się do czasu, lecz do głębokości przeżytych doświadczeń. Stara dusza to świadomość, która przeszła przez wiele cykli istnienia, nie tylko na Ziemi, ale również w innych rzeczywistościach, wymiarach i układach gwiezdnych. W regresjach QHHT często ujawniały się wspomnienia z odległych cywilizacji, świata energii lub sfer, gdzie formy życia nie mają ciał takich jak nasze. Dusze te niosą w sobie ogrom wiedzy, który nie jest zdobyty w jednym życiu, lecz sumowany z tysięcy inkarnacji. Ich świadomość jest szeroka, obejmująca wiele perspektyw, a sposób postrzegania rzeczywistości różni się od młodych dusz, które dopiero zaczynają swoją drogę. Stara dusza nie pyta, czy istnieje życie po śmierci, ona to pamięta. Nie szuka sensu, bo zna go intuicyjnie. Od dziecka nosi w sobie naturalną mądrość, której nie da się wytłumaczyć wychowaniem. Dolores opisywała, że stare dusze mają specyficzne podejście do życia. Zazwyczaj dążą do spokoju, unikają konfliktów, nie czują potrzeby rywalizacji, a duchowość jest dla nich czymś oczywistym. Mają wrażenie déjà vu, głęboką intuicję i wiedzę, która pojawia się bez uczenia się. Ich energia jest często bardziej subtelna, spokojna i miękka, ale jednocześnie potężna. Wynika to z ogromu doświadczeń, jakie niosą. Podczas sesji QHHT wiele starych dusz opowiadało, że pamiętają momenty przejścia między wymiarami, pracę w strukturach energetycznych innych światów, a nawet bycie istotami bez ciała. Dzięki temu ich świadomość jest elastyczna i rozwinięta, potrafi dostrzegać więcej niż to, co widzą oczy. Ich spojrzenie na świat jest nasycone zrozumieniem i dystansem, który nie wynika z obojętności, lecz z mądrości wynikającej z perspektywy wielu cykli życia. Stare dusze wcielają się na Ziemi w chwilach, gdy planeta potrzebuje stabilizatorów energii, istot, które potrafią utrzymać spokój w trudnych czasach. Nie szukają dramatów ani przywiązań. Ich misja polega często na tym, aby wnosić przypomnienie o głębszych prawdach, czasem przez nauczanie, czasem przez uzdrawianie, a często po prostu przez to, kim są. Dolores powtarzała, że starość duszy czuje się po tym, jak reaguje na życie. Stara dusza nie goni za materią, bo już to robiła tysiące razy. Nie szuka zewnętrznej walidacji, bo wie, kim jest. W jej energii jest cisza, która jest efektem długiej podróży świadomości. I właśnie ta cisza odróżnia ją od młodych dusz, jest jak echo dawnych światów, wciąż obecne w teraźniejszości. Część druga.
Energetyczny dysonans. Gdy ciało nie nadąża za częstotliwością duszy. Dolores Cannon zauważała, że jedną z najczęściej powtarzających się trudności u starych dusz jest zjawisko, które nazwała energetycznym dysonansem. Oznacza to, że częstotliwość duszy jest znacząco wyższa niż wibracja młodego ludzkiego ciała, w którym się inkarnuje. Dusza pamięta setki cykli istnienia, w tym życie w subtelnych formach energii, a ciało jest dopiero na początku swojej biologicznej drogi. Ta różnica tworzy napięcie, które można odczuwać fizycznie i emocjonalnie. W regresjach QHHT stare dusze często opisywały swoje ciała jako zbyt ciężkie, zbyt gęste lub zbyt wolne. Ich świadomość działa szybko, natychmiastowo, a biologia, poprzez układ nerwowy, hormony i zmysły, funkcjonuje w naturalnym dla Ziemi rytmie. Dusza chce płynąć, odczuwać jedność i spokojną klarowność, podczas gdy ciało reaguje impulsami, napięciem i ograniczeniami materii. Ten rozdźwięk nie jest błędem, to konsekwencja wcielenia na planecie o niskiej gęstości. Jednak dla starej duszy ten proces adaptacji może być trudny. Dolores zauważała, że wiele dzieci już od wczesnych lat doświadcza nadwrażliwości sensorycznej, zmęczenia, bólu brzucha, problemów z koncentracją czy zaburzeń snu. Nie wynika to z chorób, lecz z trudności w osadzeniu wysokiej wibracji w młodym ciele. Energetyczny dysonans bywa też emocjonalny. Dusza rozumie, że wszystko jest częścią większego planu, ale ciało reaguje lękiem, stresem lub przeciążeniem. Czasem stare dusze w młodych ciałach czują, że są niewygodne w świecie. Muszą uczyć się ograniczeń fizyczności, choć ich prawdziwa natura chce doświadczać lekkości i spokoju, które pamiętają z wyższych wymiarów. Dolores wyjaśniała, że dusze o wysokiej wibracji schodzą na ziemię po to, by wnieść światło, ale najpierw muszą przejść proces integracji. Ciało dostraja się stopniowo, często latami. Dlatego stara dusza w młodym ciele może sprawiać wrażenie osoby zbyt poważnej, zbyt dojrzałej lub zbyt wrażliwej. To nie cecha charakteru, lecz efekt ogromnej różnicy między energią świadomości a możliwościami fizjologii. W sesjach QHHT często pojawiały się metafory, dusza opisywała ciało jako kostium, który jeszcze nie został odpowiednio dopasowany. Z czasem ciało uczy się tej energii, a dusza uczy się cierpliwości wobec materii. To spotkanie dwóch światów, nieskończonej świadomości i fizycznej formy, które wymaga harmonii, nawet jeśli na początku przynosi tarcie. Dolores podkreślała, że dysonans ten jest jednym z powodów, dla których wiele młodych osób czuje się zmęczonych światem, zanim zdążyło go naprawdę poznać. To nie zmęczenie życiem, lecz zmęczenie różnicą wibracyjną, które z czasem może stać się siłą, gdy ciało i dusza znajdą wspólny rytm.
Część trzecia. Dlaczego dzieci o starej duszy czują się inne od początku życia? W sesjach QHHT Dolores Cannon wielokrotnie spotykała się z tym samym schematem. Ludzie, którzy przyszli na regresję, opowiadali o tym, że od najmłodszych lat czuli się inni, jakby ich wnętrze funkcjonowało według zupełnie innego prawa niż świat wokół nich. To poczucie inności nie wynikało z braku akceptacji czy problemów wychowawczych, ale z faktu, że w ciele dziecka mieszkała dusza, która ma za sobą tysiące lat doświadczeń. Stare dusze nie patrzą na życie oczami dziecka. Od początku widzą szerzej, czują głębiej i reagują inaczej niż rówieśnicy. Często wykazują dojrzałość trudną do wyjaśnienia, zadają pytania o sens istnienia, o życie po śmierci, o naturę Boga, o wszechświat. Mają w sobie powagę, która nie pasuje do ich wieku biologicznego. Dolores opisywała, że ich spojrzenie jest zbyt świadome, jakby widziało więcej niż powierzchnia rzeczywistości. Dzieci o starej duszy od najmłodszych lat czują się inne także dlatego, że intuicyjnie rozpoznają fałsz, nieszczerość i emocjonalny chaos. Nie potrafią uczestniczyć w grach społecznych typowych dla rówieśników. Unikają konfliktów, wolą ciszę i samotność, a dorośli często odbierają je jako zbyt wycofane lub zamyślone. W rzeczywistości to ochrona przed nadmiarem bodźców, ponieważ świadomość starej duszy działa jak czuły instrument, rejestrując wszystko głębiej niż inni. Wiele takich dzieci odczuwa także tęsknotę, dziwną, nieokreśloną, jakby pamiętały świat, w którym panowała harmonia i gdzie nie trzeba było walczyć o swoje miejsce. Dolores pisała, że stare dusze często przynoszą ze sobą wspomnienie jedności, co w świecie dualności budzi frustrację lub poczucie nieprzynależności. Czują, że coś jest nie tak, choć nie potrafią tego nazwać. W regresjach osoby takie opisywały swoje dzieciństwo jako etap prób dopasowania się do świata, który był dla nich zbyt głośny, zbyt szybki i zbyt chaotyczny. Od początku potrzebowały więcej czasu na regenerację, więcej spokoju i mniej presji. Ich energia była wrażliwsza niż u innych, dlatego intensywne emocje otoczenia pozostawiały w nich ślad. Dolores zauważała, że dzieci starej duszy często przejawiają także niezwykłą empatię. Od najmłodszych lat czują cierpienie innych, jakby było ich własnym. Potrafią odczytywać nastroje, wyczuwać napięcia i reagować na subtelne zmiany energii. Ta zdolność nie wynika z wychowania, to wynik tysięcy inkarnacji, w których nauczyły się rozumieć emocje na wielu poziomach. Niektóre z tych dzieci mówią o swoich poprzednich życiach, pamiętają imiona, miejsca, zawody albo opisują dom, który nie istnieje na ziemi. Dolores dokumentowała takie przypadki jako dowód na to, że ich świadomość nie jest młoda, lecz przepełniona dawnymi wspomnieniami. Dlatego stara dusza od urodzenia nosi w sobie świadomość, która wykracza poza dzieciństwo. Czuje więcej, pamięta więcej i widzi głębiej, co sprawia, że naturalnie odstaje od rówieśników.
Nie jest to oznaka niedopasowania, to wyraz jej dojrzałości, którą życie dopiero zacznie odsłaniać. Część czwarta. Nadwrażliwość emocjonalna jako objaw przeciążenia energetycznego duszy. Dolores Cannon zauważała, że jednym z najczęstszych znaków starej duszy w młodym ciele jest nadwrażliwość emocjonalna. Nie jest to słabość ani cecha charakteru, lecz efekt głębokiego przeciążenia energetycznego. Dusza, która pamięta wiele cykli istnienia i funkcjonowała w subtelnych, wysokowibracyjnych formach, nagle zostaje włożona w fizyczne ciało o ograniczonej pojemności emocjonalnej i cielesnej. To tak, jakby potężna struna miała mieścić się w delikatnym instrumencie. W regresjach QHHT osoby o starych duszach często opisywały, że ich emocje wydawały się za duże na ich ciało. Czuły wszystko intensywniej, szybciej i głębiej niż inni. Radość była ogromna, ale i smutek wstrząsał całym ciałem. Lęk potrafił być obezwładniający, a empatia tak silna, że granice między własnymi emocjami a emocjami innych zacierały się. Dolores wyjaśniała, że taka nadwrażliwość nie jest zaburzeniem, lecz konsekwencją pamięci energetycznej. Dusza, która przez eony istniała w wyższych wymiarach, była przyzwyczajona do swobodnego przepływu energii. W tamtych poziomach świadomości emocje nie są tłumione ani ukrywane, przepływają czysto i lekko. Na Ziemi natomiast ciało ogranicza ten przepływ przez układ nerwowy, hormony i reakcje psychiczne. Stara dusza musi nauczyć się funkcjonować w tych ograniczeniach, co nie zawsze przychodzi łatwo. Nadwrażliwość emocjonalna jest także wynikiem głębokiej empatii. Stare dusze w naturalny sposób odbierają subtelne sygnały energetyczne, napięcie w czyjejś intonacji, smutek ukryty w milczeniu, chaos, który innym wydaje się niewidoczny. Wchłaniają je jak gąbka, ponieważ ich pola energetyczne są bardziej otwarte. To sprawia, że mogą czuć się przytłoczone, nawet jeśli nie wydarzyło się nic spektakularnego. Dolores pisała, że przeciążenie energetyczne bywa szczególnie intensywne u młodych ludzi, którzy nie mają jeszcze narzędzi, by radzić sobie z ogromem tego, co czują. Mogą wydawać się nieśmiali, wycofani, nadmiernie emocjonalni lub łatwo przytłoczeni. Ale za tym wszystkim stoi prosta prawda, ich dusza pamięta świat, w którym nie istniała separacja, a każda emocja była natychmiast przetwarzana i uwalniana. Na ziemi musi uczyć się procesów, które trwają dłużej i bywają bolesne. Wiele starych dusz ma także problem z agresją, konfliktem i silnymi emocjami innych. Ich system nerwowy reaguje na to zbyt mocno. Dolores zauważała, że dzieci o starych duszach często unikają głośnych miejsc, tłumów, napiętych rozmów czy rywalizacji.
To nie nieśmiałość, lecz naturalna obrona przed przeciążeniem energetycznym. Czasem nadwrażliwość może prowadzić do introspekcji, twórczości, duchowych praktyk lub samotności. Dusza szuka sposobu, by znaleźć przestrzeń, w której jej wibracja będzie mogła się uspokoić. Dlatego osoby o starych duszach często wybierają spokojne zawody, kreatywność, pracę z energią lub naturą. Potrzebują tego nie jako ucieczki, lecz jako regulacji własnego pola energetycznego. Dolores Cannon podkreślała, że nadwrażliwość emocjonalna jest darem, ale dopiero wtedy, gdy dusza nauczy się korzystać z niej świadomie. W młodych latach jest wyzwaniem, w dojrzałości staje się mądrością, dzięki której mogą pomagać innym, uzdrawiać i prowadzić energią zamiast słowem. Część piąta. Przeciążenie wibracyjne, gdy świadomość działa szybciej niż biologia. Dolores Cannon często podkreślała, że jedną z najgłębszych trudności starych dusz jest różnica tempa między ich świadomością a możliwościami biologicznego ciała. Dusza, która przez setki inkarnacji funkcjonowała w innych wymiarach, porusza się naturalnie w bardzo wysokich częstotliwościach. Jej energia jest szybka, jasna i płynna. Biologia natomiast działa wolno, przetwarza bodźce sekwencyjnie, a nie równocześnie, reaguje z opóźnieniem, a emocje wiążą się z procesami chemicznymi, które potrzebują czasu. Ten rozdźwięk prowadzi do zjawiska, które Dolores nazwała przeciążeniem wibracyjnym. Dusza próbuje działać w sposób dla siebie naturalny, intuicyjnie, błyskawicznie, szeroko, podczas gdy ciało odpowiada na to napięciem, zmęczeniem lub zamrożeniem. To tak, jakby do systemu o małej przepustowości wpłynęła zbyt duża ilość energii. W wielu sesjach QHHT osoby opisywały, że ich umysł wyprzedza ciało. Chcą działać szybko, ale fizyczność nie nadąża. Chcą przetwarzać emocje natychmiast, ale biologia zatrzymuje je w ciele. Chcą żyć w harmonii i spokoju, ale ciało reaguje stresem na każdy impuls środowiska. Ten wewnętrzny konflikt nie wynika z lenistwa, słabości czy niechęci do życia, to różnica wibracyjna, której ciało musi się nauczyć. Dolores zauważała, że przeciążenie wibracyjne często objawia się chronicznym zmęczeniem, wrażliwością na dźwięki i światło, problemami z koncentracją, poczuciem dziwnej presji w ciele, potrzebą częstego wycofania i ciszy, wrażliwością układu nerwowego na emocje innych. To wszystko są oznaki, że ciało próbuje dostroić się do duszy, która działa szybciej niż materialna forma potrafi. W niektórych regresjach pojawiały się obrazy dusz, które mówiły, że ich energia przepływa za szybko, jakby chciały zrobić więcej niż ciało jest w stanie unieść. Taka dusza musi nauczyć się zwalniać, integrować się z biologiczną formą i pozwolić ciału nadążyć. To proces, który trwa latami i wymaga od niej cierpliwości, delikatności oraz świadomości własnych granic.
Dolores pisała, że przeciążenie wibracyjne nie jest błędem konstrukcyjnym, jest częścią misji. Stare dusze wcielają się z pełną świadomością, że ciało będzie dla nich wyzwaniem. Robią to, ponieważ Ziemia potrzebuje wysokiej wibracji, a mogą ją zakotwiczyć jedynie wtedy, gdy w pełni wejść w ludzką formę. W tym sensie każde przeciążenie jest znakiem, że dusza niesie ze sobą niezwykłe światło. Proces dostrajania nie polega na tym, by dusza zmniejszała swoją energię, lecz by ciało uczyło się coraz lepiej ją prowadzić. Z czasem wiele osób zauważa, że ich nadwrażliwość zamienia się w intuicję, zmęczenie w głęboką mądrość, a delikatność w siłę, która nie potrzebuje obrony. To właśnie wtedy dusza i ciało zaczynają działać jako jeden instrument. Dolores często powtarzała, że kiedy ciało i dusza znajdą wspólny rytm, osoba taka staje się latarnią dla innych, żywym dowodem, że wysoka świadomość może harmonijnie istnieć w fizycznej formie. Zakończenie. Gdy mądrość duszy uczy ciało nowego sposobu istnienia. Dolores Cannon przez lata badań zauważała, że przypadki starych dusz w młodych ciałach należą do najbardziej wymagających, a jednocześnie najbardziej niezwykłych zjawisk na Ziemi. W tych istotach spotykają się dwa światy, świadomość, która widziała tysiące cykli istnienia, oraz ciało, które dopiero zaczyna swoją fizyczną wędrówkę. To spotkanie nie zawsze jest łatwe, ale niesie ogromny potencjał dla planety. Stare dusze przynoszą na Ziemię pamięć harmonii i jedności. Ich obecność jest jak przypomnienie o tym, czym ludzkość była i czym może się stać. Często czują zmęczenie, przeciążenie czy niepasowanie, ale nie dlatego, że coś jest z nimi nie tak. Czują to, bo ich energia pracuje na poziomach, których ciało uczy się dopiero obsługiwać. Dolores podkreślała, że mimo trudów, stare dusze wcielają się dobrowolnie. Zdecydowały się zejść na planetę w czasie intensywnej transformacji, by zakotwiczyć wibrację, która pomoże innym. Ich nadwrażliwość, empatia i wewnętrzna mądrość nie są przeszkodą, są narzędziem. Ich cisza jest nauką. Ich kruchość jest siłą. W miarę jak ciało i dusza dostrajają się do siebie, te osoby zaczynają promieniować spokojem i głęboką świadomością. Stają się naturalnymi przewodnikami, nie przez słowa, lecz przez obecność. Uczą innych, że wrażliwość jest bramą do intuicji, a różnica wibracyjna jest znakiem duchowej dojrzałości. Dolores mówiła, że stara dusza nie przyszła na ziemię po to, by się ukrywać. Przyszła, by przynieść światło, które pamięta z miejsc, gdzie nie ma ciężaru materii. W młodym ciele może być to trudne, ale właśnie przez ten kontrast rodzi się największa transformacja.
Bo gdy ciało nauczy się prowadzić światło starej duszy, powstaje istota, która potrafi być jednocześnie człowiekiem i żywą manifestacją wyższej świadomości. I to właśnie ich obecność, cicha, delikatna, a jednak tak potężna, przyspiesza przemianę Ziemi bardziej, niż mogłoby się wydawać. Stare dusze nie pojawiają się przypadkiem. Przynoszą Ziemi mądrość, której sama nie potrafi jeszcze nazwać. Jeśli czujesz w sobie inność, wrażliwość lub głębokie zmęczenie światem, pamiętaj, że to znak Twojej mocy, a nie słabości. Jeśli ten przekaz poruszył Twoją duszę, zostaw ślad światła. Subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych filmów o duszy, świadomości i misji wcieleń.